Cześć wszystkim i witam Was ponownie na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy w temacie obrazów i powiemy sobie po kolei, jak dobrać obrazy do swojego projektu, skąd brać darmowe zdjęcia lub ilustracje, kilka wtyczek do Adobe XD i na końcu przykładowy hero.
W trakcie projektowania strony internetowej często zastanawiamy się, jak dobrać odpowiednie zdjęcia. I nie bez powodu, ponieważ zdjęcia oddają cały klimat naszej strony. A więc zacznijmy może od fotografii i takich 9 pytań, które można sobie zadać przed dobraniem fotografii na naszą stronę. A więc po pierwsze zastanów się nad tym, jakie zdjęcia będą Ci potrzebne. Czy jest to może tematyka związana z biurem, a może potrzebujesz zdjęć telefonów, może laptopa. Zrezygnuj raczej ze zdjęć stokowych, po prostu wyglądają one sztucznie. I coraz więcej używam właśnie takich naturalnych zdjęć albo zdjęć z ukrycia. Kolejnym ważnym elementem jest przemyśleć, gdzie osoba na zdjęciu kieruje wzrok. I tutaj jest świetny przykład, ponieważ akurat ten pan patrzy na tekst, więc to jest wizualnie, wizualnie bardzo zgrane. Czwartym podpunktem będzie jakość, jakość i jeszcze raz jakość. Musimy się upewnić, że jakość zdjęć jest dobra i to, co jeszcze warto, czy nadaje się ona pod retinę. Możemy również wybrać ilustracje wektorowe w 2D albo w 3D i jest to dosyć popularny trend ostatnio. Są proste, dużo mniej oczywiste niż zdjęcia, a przy okazji bardziej unikalne. To, co jeszcze warto zauważyć w ilustracjach, że możemy umieścić bardzo dużo elementów w jednej ilustracji i czasem jedna ilustracja wystarczy, aby oddać całą treść strony, albo o czym jest strona, o czym jest serwis. Kolejną mocną stroną w ilustracjach jest to animacja, ponieważ ilustrację jest o wiele łatwiej animować niż fotografię. No, fotografię to w sumie tylko delikatne animacje możemy zrobić tutaj. Myślę, że może powiększenie, zmniejszenie, a w ilustracjach możemy oddać więcej tej animacji. A więc wiemy, że możemy mieć albo ilustrację, albo fotografię. I teraz przejdźmy sobie może do darmowych źródeł po fotografię. I zaczniemy może od strony Pexel, gdzie są nie tylko zdjęcia, ale również wideo. I zdjęcia są przeważnie wysokiej jakości, ale na wszelki wypadek lepiej sprawdzić.
Robię się głodna. I wszystko Wam podlinkuję w opisie filmu, więc tutaj mamy Pexels. Następnie bardzo popularny jest Unsplash i z tego źródła chyba najczęściej korzystam, jeżeli chodzi o zdjęcia. Bardzo duża biblioteka zdjęć. Kolejną fajną stroną i darmową jest to Reshot. Ponownie fajne zdjęcia, duża biblioteka. Jakościowo też chyba lepiej niż Pexels, ale na wszelki wypadek lepiej pobrać i sprawdzić jakość zdjęcia. Kolejną stroną, którą mogę Wam polecić, ale nie jest darmowa, więc Wasze zdjęcia mogą być bardziej unikalne, ponieważ jeżeli zdjęcia są darmowe, to znaczy, że więcej osób ma dostępność do nich i może je wykorzystać na stronę. Jest to Shutterstock. I tutaj nie tylko zdjęcia, ale również różnego rodzaju ilustracje. A teraz pokażę Wam kilka stron z ilustracjami i dorzucę trochę więcej w opisie filmu, więc pierwsze to będzie Undraw. I tutaj fajna opcja jest, bo mamy taką wtyczkę do Adobe XD. Pokażę Wam za sekundę. Obrazki w jednej kolorystyce, ale możecie je łatwo zmienić kolory. OpenDoodles. Fajna, fajna biblioteka, bardzo, <laughs> bardzo mi się podoba. Łukasz Adam. Kolejne fajne ilustracje. I Fresh Folk. Tutaj bardzo ładnie kolorystycznie. I to jest właśnie wtyczka Undraw. Tak jak wspominałam wcześniej, są to te same ilustracje, które możecie znaleźć na stronie i jest to całkiem, całkiem sprawne, jeżeli chodzi o eksportowanie do Adobe XD. Wybieramy sobie zdjęcie i po prostu je wklejamy. Ilustrację, nie zdjęcie. Możemy sobie również zmienić kolory, czyli powiedzmy, że nie podoba mi się ten fioletowy, zróbmy sobie na zielono. Więc możesz modyfikować kolory. Kolejną fajną wtyczką jest to Photoshplash, jest to głównie wtyczka do zdjęć. Ok, sprawdźmy, jak działa. Ok, wpiszmy sobie keyword, powiedzmy, że office, czyli biuro. Coś takiego. No i wypełnia nam to. Nie jest to zbyt dobre, tak jak teraz patrzę, jakościowo dosyć słabo to wygląda. Kolejną fajną wtyczką jest to Uifaces. Okay, zróbmy coś takiego i przykładowy awatar. Hops, Anna Nowak.
Pięknie. Ok, i wchodzimy sobie w tą wtyczkę Uifaces i możemy sobie pofiltrować, że chcemy kobietę 30-40 lat, szczęśliwą. No i powiedzmy, coś takiego wygląda naturalnie. Ops. Okej, a więc już znamy kilka stron, gdzie możemy znaleźć zdjęcia i ilustracje oraz kilka wtyczek do Adobe XD, a teraz zajmiemy się, zróbmy może sobie taki przykładową stronę, nie całą oczywiście, przykładowe elementy strony. Wybieram sobie 1366, rozdzielczość naszej strony. Hops. I powiedzmy, że chcę mieć zdjęcie po prawej stronie. Tak, po prawej stronie, a więc tutaj zróbmy sobie lorem ipsum. Dobra, powiedzmy, że robimy stronę dla schroniska, więc jakie zdjęcie mogłoby nam odpowiadać? Albo pieski, albo schronisko. Więc sprawdźmy może Pexels. Pieski. Dobra, i wiem, że chcę, żeby moje zdjęcie było pionowe, bo będę chciała to na połowę ekranu. Jakieś takie, żeby oddawało. O, myślę, że coś w tym stylu będzie fajne. Dobra, coś takiego. I powiedzmy, że chcemy jeszcze zrobić na przykład nasz zespół, czyli osoby, które opiekują się pieskami, czy też kotkami. Dobra. No i dosyć popularne jest użycie twarzy. Jeżeli chodzi o zespół, zróbmy sobie 3 osoby może. Dobra, ja to zaraz wypełnię zdjęciami. Jakieś imię, Ania. Nie wiem, co mi z tą Anną. <laughs> Anna. Anna, Alicja i Monika. Dobra. I teraz sobie wpiszemy woman. Jakieś takie w miarę naturalne chcemy znaleźć. O, to wygląda w miarę naturalnie. Hops, hops. Zamaskować. Dobrać twarz. Ok. Tu trochę czarnego zostało, trzeba to naprawić. Może ją powiększymy.
O, dobra. Pani Anna. To będzie pani Alicja. Super wielkie. Hops, hops, zamaskować. Pani Alicja i pani Monika. No. Okej. To będzie pani Monika. Pani Monika od administracji. Mogłabym również użyć zdjęć stokowych, typu coś takiego, tylko że nie wygląda to naturalnie. No, <laughs> dla mnie to wygląda śmiesznie. <laughs> No dobra. Tak jak mogliście zauważyć, że bardziej używamy takich zdjęć naturalnych, takich normalnych, bo często też możemy po prostu mieć zdjęcia od klienta, dla kogo robimy stronę i oni po prostu będą nam wysyłać normalne zdjęcia, jeżeli chodzi właśnie o zespół. Takie naturalne zdjęcia robione telefonem, bez żadnych super sesji zdjęciowych. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Nie mam pojęcia, jak ja się dzisiaj rozgadałam. Standardowo odsyłam Was na swojego Instagrama, gdzie jestem codziennie. Możecie mi zadawać pytania tam. Do zobaczenia!